Obliczmy wartość tego wyrażenia, tej wartości bezwzględnej i zobaczmy, jaki to dokładnie będzie w takiej sytuacji wynik. Jeśli chodzi o wartość bezwzględną, pamiętajmy o takiej sytuacji, że opuszczając wartość bezwzględną musimy zwrócić uwagę na znaki, jakie tam nam będą się wyniki pojawiały. No i na samym początku oszacowujemy tą wartość, czyli pierwiastek z pięciu odjąć jeden. Pierwiastek z pięciu to jest wartość, która by była ponad dwa, czyli dwa odjąć wartość jeden, to będzie na pewno wartość, która by była dodatnia. Natomiast kolejny element to będzie dwa odjąć tutaj wartość pierwiastek z pięciu. Pierwiastek z pięciu to jest ponad dwa. Jak odejmiemy dwójkę, od, od dwójki odejmiemy wartość ponad dwójki większą, to ta wartość będzie w takiej sytuacji ujemna. Co teraz teraz się dzieje? Jeśli jest wartość dodatnia, to opuszczamy ten moduł, tą wartość bezwzględną bez zmian, nic się tutaj nam nie dzieje. Natomiast przy sytuacji takiej, gdzie mamy wartość ujemną, zmieniamy te wszystkie znaki na przeciwne. I w takiej sytuacji trzeba by było tutaj zrobić taki nawias. W tej sytuacji w tym nawiasie zrobić, że to jest wartość um, dwa odjąć pierwiastek z pięciu, tak? Czyli będziemy tutaj zmieniać znaki. Przepisując, otrzymalibyśmy pierwiastek z pięciu odjąć jeden, odjąć trzy. Zmieniamy teraz znaki, czyli to będzie wtedy wartość wynosząca nam po prostu minus dwa dodać pierwiastek z pięciu. No i teraz przemnażamy ostateczny element przez po prostu minus trójkę, czyli w ten sposób minus trzy razy minus dwa to jest po prostu sześć, minus trzy razy wartość pierwiastek z pięciu to będą minus trzy pierwiastki z piątki. No i teraz minus pierwiastki z pierwiastkami, czyli pierwiastek z pięciu odjąć trzy pierwiastek z pięciu to jest minus dwa pierwiastek z piątki, natomiast minus jeden plus sześć to jest wartość dodać po prostu pięć. No i szukamy taką odpowiedzi tutaj nam się znajduje i taka odpowiedź tutaj w tym sytuacji znajdowałaby nam się w podpunkcie D. Oczywiście kolejność tutaj zapisu nie ma tutaj znaczenia, bo możemy też zapisać, że to jest pięć, odjąć dwa pierwiastek z pięciu. Wartość tutaj dodawania, odejmowania będzie w takiej sytuacji przemienna.